Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Lubisz oglądać shoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku.
Generalnie jakby się nad tym dłużej zastanowić, mówisz o chłopie, który teoretycznie był tam nikim ważnym, chociaż mówią, że był ważnym. Odszedł z ekipy, ale nikt, nikt nie ma mu tego za złe, więc albo chujowo pracował i go się pozbyli, albo on ściemnia i mają mu za złe i będą go ścigać, dlatego sobie szuka pleców.
Jakiś temat do przegadania mają chłopy.
A, prawie cię miałem, prawie cię miałem.
Prawie rzuciłeś
<laughs> Mało brakowało. Aj, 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 no jeszcze z dwadzieścia centymetrów już poleciał do wody. Co się stało? Kto to jest? Myślałem, że podróbka muchacho, bo ostatnio go nie widuję.
Ta.
Siema, co tam?
E, A, A dzisiaj zmęczony mega.
Jak się masz? Zdrowy?
Dzisiaj mega zmęczony.
A, dużo pracujesz?
Tak.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tak trzymaj, tak trzymaj. Właśnie tak trzeba właśnie pracować dużo, bo pieniądze się zgadzają.
Tak, ostatnio też mój kuzyn przyjechał, tak, tak, tak.
Tak, twój kuzyn, no. Coś słyszałem o twoim kuzynie.
Przy Strzelanina była, bo
Mój postrzelony chłop.
No, tylko dzięki niemu tam podał ten, po, po, podał policjanta i S M K ten zabrał.
sto pięćdziesiąt,
Ale
A, a, a. Rozumiem, rozumiem, no.
Ale nie, nie w tym rzecz teraz.
O co chodzi?
Bo gadałem y, w poniedziałek y, z tym, z Donem Domelo.
To?
Eee, z tego co się dowiedziałem, z tym niby szefem y, pomarańczowych. Zadzwonił do mnie, aby się po prostu spotkać, pogadać.
No i co chciał?
Eee, generalnie przyszedł, no i przyznał mi się prosto w twarz, że tam pracu- y, pracuje dla tych pomarańczowych, znaczy pracował dla pomarańczowych, mimo tego, że był w L S C, bo też już odszedł z tego L S C tego samego dnia po rozmowie ze mną.
Hmm. O. Głodny się robię.
Potwierdził y, te wszystkie informacje, które y, aktualnie mamy. Y, no i przyszedł do mnie w poszukiwaniu roboty generalnie. Jako że mi ufa i tak dalej, i tak dalej. Powiedział, że no, chce odejść stamtąd, co z tego co mi pisał S M S a też tam odszedł. Mówił, że tam mają też nie, niezbyt ciekawą atmosferę, między innymi dlatego stamtąd odszedł, że mają tam kupę odwalaczy.
Dzisiaj pizzę dietetyczną.
Między innymi jakiegoś Pablo, zgaduję, że to tego, którego też mamy w bazie danych zapisanego.
Mhm.
No i tego całego Renifera.
Aha.
No, podobno tam chciał włożyć kupę forsy, albo tam włożył z pół miliona. Jakoś coś, ta sumka się tam y, owinęła. Niby chciał też tam y, swoje tam pojazdy oddać, lecz no tego nie przyjęli. Ale też powiedział taką ciekawą rzecz, kto mianowicie jest w zarządzie pomarańcz, y, pomarańczowych.
Aha.
Y, między innymi właśnie Andrea, jakiś Kolbe, jak dobrze pamiętam, i ktoś o... Kogo nazywają Krzychu?
Mm, dobra.
Mam D T U.
No i przyszedł do mnie w poszukiwaniu roboty.
Mhm.
On w sumie też w stanie, był też, powiedział, że jest w stanie się wykupić. No Miki wtedy był, siedział w aucie. Nie wiem, czy coś pominąłem jeszcze, Miki?
Jak na razie nie.
No. Ja mu powiedziałem, że no zobaczę, co da się zrobić, ale nic mu nie obiecuję. Bo moim zdaniem to może śmierdzić kretem. Ale przychodzę o poradę do was. Co z tym faktem? Coś mu zaoferować? Jakąś sprzedaż albo coś? Powiedział generalnie, że w tamtej też organizacji to głównie tylko sprzedawał i sadził, nic więcej.
Hmm.
Głównie solo.
Mhm. Bo jak ktoś stał, że on odszedł i tam nie ma z nimi problemu żadnego?
Eee, czekaj, zaraz zobaczę tego es em es a. Co mi dokładnie napisał? No, a, no powiedział mi po prostu, co tam myśli o niektórych osobach i w sumie po prostu dali mu wolną rękę.
Hmm?
Bo jednak jak to napisał, no Dana i Andrea, yy, no to jak byli dla niego jak rodzina.
Kto był jak rodzina?
Takich traktował Danę i Andrea.
I kto to jest ten Dana i Andrea?
Dana,
Andrea to jest ten, ten szef, co go zwolniłem przed chwilą z mechanika.
Mhm.
A Dane to jest była dziewczyna Friza.
a Dana to moja, moja była.
Czy była?
Tak, była.
No, do, no dobra. I on się z nimi kumplował i odszedł stamtąd?
No między innymi przez tą całą atmosferę, bo jak yy, podał mi jeden przykład sytuacji, która tam się działa, mianowicie, że ten chyba Pablo yy, tam yy, podjął jakieś auto kraciakom i potem on musiał tam prostować całą sytuację, żeby przypału nie było. Była taka jedna z tych sytuacji. Więcej mi tam nie mówił.
Ale kłamie, ma czterysta osiemdziesiąt dziewięć sekund.
Ale też tam ten mówił, że całą siedem aut chciał dla nich oddać, ale tak czy siak tego nie docenili, że generalnie mu kij w oko z tymi autami.
Co on kurwa helikopter kradł? Okej. Przecież, że kłamie, to jeszcze helikopter próbował ukraść. No nie wiem, mi to jakoś coś, coś nie pasuje, nie? Panie, co o tym myślisz?
Już raz mieliśmy problemy przez to, że wzięliśmy kogoś z innej organizacji do nas.
Znaczy ja nie mówię, żeby, nie wiem, go wciągać, tylko chodzi o samą robotę, nie?
Ale ty go znasz jakoś dobrze? To jest twój kumpel, czy o co chodzi?
No ja go generalnie znam, dużo z nim, dużo z nim gadałem, trochę się, trochę z nim, z nim kumplowałem też właśnie poprzez dane zwłaszcza, tak?
Mhm.
Bo dużo siedziałem na mechaniku, to tam gadka, szmatka, zawsze śmieszki, heheszki, że tak tu ujmę, no nie znam go z innej strony niż tam właśnie z mechanika i takich jakichś luźnych wypadów, tak? Wydaje się być chłopem ogarniętym, a nie jakimś, no, że tak to ujmę, osobą, która narobi przypału bez potrzeby.
Nie chodzi o Dona, tylko jeszcze innego gościa. I kim on tam był w tych pomarańczowych?
Zwykłym członkiem.
Mhm.
A generalnie oni jeszcze, bo miałem, y, y, porwaliśmy też tego pomarańczowego y, jednego, Sergio Ramireza, jakiś czas temu, e, co też mówiłem.
Mhm.
I te wszystkie informacje, które są na bazie danych, to właśnie są z tego przesłuchania. I w sumie jak się go zapytałem, dlaczego zrzucali na niego właśnie te info, y, coś takiego, właśnie to, że on niby jest szefem tej organizacji, to on powiedział, że w sumie kurwa nie wie.
O, jeszcze raz, kto mówił, że jest szefem?
No. Sergio Ramirez, miałem go, porwaliśmy go, przesłuchaliśmy go.
I on powiedział, że ten twój ziomek jest szefem. A ten twój ziomek twierdzi, że nie jest szefem.
Tak, niby. Tak, i podał, na, i podał mi cały zarząd, te trzy osoby, które wcześniej powiedziałem. Ja jeszcze chciałbym się też z chęcią dowiedzieć, kim jest ten cały Kolba i Krzychu.
Hmm.
Bo Andrea, no to wiemy.
Sasza ma kontakt do Kolby.
Dobra, dobra, muchacho, bo ty nie jesteś nowy, ty jesteś, wiesz, ogarnięty człowiek, już pracujesz z nami bardzo długo, powinieneś wiedzieć, co zrobić w tej sytuacji. Powiedz mi, co byś zrobił w tej sytuacji?
No, nie chcę podejmować pochopnych decyzji przez to, że go znam, dlatego przychodzę do was.
No okej, ja jakby i tak bez naszej zgody go nie przyjmiesz, no nie, ale mówię, pytam ciebie, co byś zrobił w takiej sytuacji, bo ja już wiem, co trzeba zrobić.
No, na pewno bym sprawdził jeszcze te informacje, czy y, ten Andrea, Kolba i Krzychu to są na pewno y, w tej zarządzie całej organizacji, czyli bym, nie wiem, znalazł jeszcze raz y, kogoś z, z tych pomarańczowych i grzecznie się znowu zapytał, dlaczego mnie okłamali wtedy. <clears throat> Grzecznie.
No i co ci to da?
Sprawdziłbym, czy ten y, sam Don nie kłamie.
Ty będziesz porywał ich ludzi po to, żeby się dowiedzieć, czy chłopa warto przyjmować?
I czy podał... Poniekąd no nie myślę tutaj, żeby zaraz przyjmować, tylko żeby zaoferować mu chociaż jakąś pracę i tyle.
No. I będziesz porywał ludzi z innej ekipy po to, żeby komuś pracę załatwić?
No jeżeli mnie okłamał, no to nie chciałbym mieć kłamcy wśród rodziny, ani pracowników.
No właśnie. I jeszcze raz zapytam. Będziesz porywał ludzi z innej ekipy tylko po to, żeby się upewnić, czy chłopa przyjmować do pracy?
W sumie też racja.
Wiesz, o co mi chodzi.
No tak, wiem.
Nam nie brakuje pracowników.
Szczególnie, że niedługo i tak będziemy mieli kilku nowych, prawdopodobnie dwójkę.
<clears throat>
A też kilku będziemy musieli wyrzucić.
Generalnie jakby się nad tym dłużej zastanowić, mówisz o chłopie, który teoretycznie był tam nikim ważnym, chociaż mówią, że był ważnym, odszedł z ekipy, ale nikt, nikt nie ma mu tego za złe, więc albo chujowo pracował i go się pozbyli, albo on ściemnia i mają mu za złe i będą go ścigać, dlatego se szuka pleców. Ale też nieciekawe jest to, że odszedł od nich, oni mu dali odejść tak na luzie, a z drugiej strony wszystko tobie opowiada na ich temat. No nie wiem, nic, nic do mnie nie przemawia na plus.
Znaczy generalnie sam mi się też przyznał, że kiedyś handlował bronią, co też y, Pająkowi o tym mówiłem, przed y, porwaniem samego y, Sergia.
Okej. I co w związku z tym?
To się nie wiem, co to zmienia.
Znaczy, że po prostu mi ufa i tyle.
Nie no, wiem, że ci ufa, spoko, tylko pytanie, czy ty mu ufasz i czy możemy mu zaufać, bo dla mnie to się wszystko nie klei.
Dobra, to dajmy przykład. Ja ufam Carlosowi, prawda? Zostałbym wyrzucony z organizacji, ale nic by mi się złego nie stało. No i przez to, że ufam Carlosowi, to bym mógł powiedzieć, kto jest kim na jakiej randze, dać wszystkie nasze tajemnice. Myślisz, że wtedy byłoby ok?
No na pewno nie właśnie.
No wiesz, o co chodzi.
No rozumiem.
No, ta sprawa trochę śmierdzi, nie? A tak jak mówię, no tam się nie pali do tego, że rekrutować innego ziomka, który jest mocno niepewny, ma jakąś dziwną historię za sobą, nie? Tym bardziej, jeżeli to się wiąże z tym, że ta ekipa może mieć do nas później jakieś pretensje, że my go przyjęliśmy czy coś. Wiadomo, ja tam się bitki nie boję, ale zwyczajnie nie widzę tutaj sensu wstawiać się za chłopem, którego zupełnie nie znamy.
Całkowicie to rozumiem, no dlatego przychodzę tutaj o też o tą poradę, tak.
A, tak, dobrze, że przysiadłeś, nie?
Mówię o całą sytuację.
Tylko wolałbym na przyszłość, żebyś sam ruszył głową i wiedział, że no, to tak pachnie brzydko, więc nawet nie ma sensu rozmawiać. Wiesz, o co chodzi?
Znaczy, bo tak, gdybym go po prostu nie znał, to bym tutaj też nie chciał poruszyć tego tematu, tak.
No, rozumiem, że wasza znajomość rzuciła inne światło na tą samą sytuację, ale jak to tak od boku podsumujesz, to brzmi po prostu nieciekawie.
Mm. No dlatego, no, potrzeba, potrzeba, potrzebna była ta załatwiona.
No i git. Załatwione? Git, git.
Cześć, że jeden typ sprzedał w dwa, w trzy dni tego, dwa tysiące woreczków?
W trzy dni dwa tysiące woreczków?
No.
Całe trzy dni sprzedałem.
No.
dwa tysiące czterysta.
dwa tysiące czterysta.
I on dla nas pracuje?
No, stara się do nas, wiesz.
O kurwa, ale gość. No w takim
Zaraz
Powiedział,
tempie to on zaraz będzie super sprzedawcą.
sprzedaję następne czterysta.
powiedziałem, że, że jak cztery, cztery koła sprzeda, no to możemy spróbować coś z nim porobić.
To ja jak mu idzie sprzedawanie?
To zajebiście, no jak w ty, tego.
Znaczy chodzi mi o to, czy już drożej sprzedaje.
Raz wpadł?
Nie wiem, nie mieliśmy o tym informacji.
Chyba nie.
No dowiedzcie się.
Mhm.
E, raczej nie, bo cały czas oddaję taką samą kwotę.
No, to, że ci oddaje tą samą kwotę, nie znaczy, że wcale właśnie nie przycina sobie więcej, nie?
No to spytam się go, ale wątpię.
Dlatego się dowiedz. No ale...
Tak, generalnie z J J-owi się spodobały napady ostatnio.
Hmm?
<laughs> Bo już, już chciałbym wczoraj też ściągnąć, ściągać kolejny napad.
Komu?
E, mojemu kuzynowi.
Nie nadążam już.
Ostatnio w mieście pojawiły się na Twitterze dziwne wpisy i zdjęcia. Ja po prostu musiałem sprawdzić, co to za osoba jest, więc e, po zdjęciach nie dowierzałem, musiałem zobaczyć na własne oczy i to okazało się, że to jest mój kuzyn.
Mhm.
Przyjechał do miasta właśnie, pogadaliśmy. E, to na początku też...
Przepraszam, ja ten telefon wykonam.
Jasne. Yy, wspominaliśmy trochę starych czasów, porobili, yy, zrobiłem, yy, zrobił dwie kasetki, później Pajok yy, namówił mnie, żebym z nim zrobił sklep i, <laughs> i mu się spodobało.
A, tak, tak, rozumiem. Tylko trochę tak jakby sprawdzasz.
Mm, no, powiedzmy.
Idzie dobrze.
No, <laughs> jak dzięki naszemu napadowi mamy S M K, to chyba dobrze.
No wiesz, S M K to taki zbieg okoliczności, bym powiedział. Podejście policjanta miał S M K, to miał S M K, ale jakby to <clears throat> nie, nie rzutuje jakoś bardzo chyba, nie?
Nie mnie już to oceniać.
W sensie, no nie wiedzieliście, że ma S M K, prawda?
No, stał I negocjował z nami z tym S N G.
A, wiedzieliście, że ma. Okej, rozumiem.
No tak.
Okej, okej. Dobra, a co poza tym? Ogarnia komunikację, zbroją, jak się czuje?
A tak to.
Strzela do ludzi?
Mm, no jeszcze nie mieliśmy żadnej takiej okazji, żeby strzelać do ludzi. Pająk pozwolił mi dać mu trochę towaru do sprzedaży.
Hmm.
Trochę z nim wczoraj posprzedawałem, ale no już było późno, więc poszedłem spać i nie wiem, czy dzisiaj, jak wyjdzie z motelu, będzie sprzedawał, czy co będzie robił.
Hmm.
O.
A J J-owi dałem wczoraj setkę towaru, nie?
Okej. Co tam, pająk?
A nic, nic, ogarniałem te sprawy, sprawy mechanikowe i wszystko jest na dobrej drodze, wiesz?
Mhm. Dobrze.
Jestem ciekawy. I tak, i też J J-owi powiedziałem, żeby później ten y, oddał połowę y, gotówki z tego, y, z tej setki towaru, nie?
A i wzięliście dzisiaj no name'a?
Nie, wczoraj go widziałem.
Hmm.
A co się stało?
Z tego co wiem, to sobie wolne wpisał.
A chciałem ogłoszenie nadać.
E, Better News wczoraj ogłaszało zamknięcie tego, działalności.
Okej, a te drugie news? A, nie ma ich w aplikacji.
Weasel News.
Hmm. Dlaczego zamknięcie od razu?
Nie wiem.
Nie wiem, było ogłoszenie, że kończą działalność.
Nie wiem tam. Cholera. Długo, długo ich nie było w sumie.
Co tam działacie, panowie?
O kurwa.
Czy się bawią?
Przynajmniej próbuję, bo.
Na domu ile zostało ludzi?
Dobra, to idziemy do środka.